Cześć, Grzegorz z tej strony. Jesteśmy na nowym mieszkaniu po generalnym remoncie, który przygotowaliśmy na wynajem. Mieszkanie składa się z pięciu pokoi, mieści się dwieście metrów od Ronda Czyżyńskiego, także komunikacyjnie jest to bardzo dobre miejsce. Jesteśmy pewni, że to mieszkanie będzie wynajmowało się w bardzo szybkim tempie i nie będzie tutaj przestojów. Dlatego nasza cena, za którą chcemy sprzedać to mieszkanie, będzie atrakcyjna i dla kupującego, i, i, i dla nas. Przejdziemy po mieszkaniu i po kolei opowiem, co zostało zrobione. Na korytarzu została dodana szafa, półki, także każdy lokator ma swoją półkę. Wszystkie pokoje zamykane są na klucz standardowo. Możemy przejść do tego pokoju. Pokoje wyposażone są we wszystkie niezbędne rzeczy. Staraliśmy się urządzić je w podobnym klimacie, tak w razie czego, gdyby coś się działo, gdyby coś się stało złego z, z, z meblami, z, z wyposażeniem, jesteśmy w stanie bardzo szybko to odtworzyć. To jest jeden pokój, przejdziemy sobie do, do następnego pokoju. Jeden i drugi pokój jest na tyle duży, że byliśmy w stanie zmieścić tutaj podwójne łóżka rozkładane. Możemy przejść sobie dalej do, do W C, tu jest osobne W C. Pierwotnie też tutaj było W C, no ale po, po generalnym remoncie zamontowaliśmy Geberit, który będzie służył tutaj lokatorom przez lata. Pierwotnie na mieszkaniu była instalacja gazowa. Wyzbywamy się instalacji gazowych z wiadomych powodów dla bezpieczeństwa i w łazience jest wielki boiler, który ma sto pięćdziesiąt litrów, więc spokojnie wystarczy na pięć osób. Mieszkanie jest, jest stosunkowo nieduże, ponieważ ma czterdzieści pięć metrów. Nie mamy miejsca za bardzo na suszarki, więc kupiliśmy, kupiliśmy pralkę z, z funkcją suszenia, tak aby po prostu lokatorzy nie zajmowali niepotrzebnie miejsca gdzieś na korytarzu. I tutaj jest pokój, w którym no, też de facto udało się jeszcze zmieścić kanapę dwuosobową. Dla komfortu mieszkańców wszystkie pokoje będą jednoosobowe. E, idąc do kolejnego pokoju, przejdziemy sobie przez kuchnię. Z uwagi na to, że kuchnia nie jest zbyt duża, zdecydowaliśmy się na wstawienie mikrofali. Z, z, z reguły nikomu to nie przeszkadza. Jeżeli ktoś z lokatorów jest zapalonym kucharzem, oczywiście możemy wstawić tutaj piekarnik elektryczny zewnętrzny, który spokojnie zmieści się na tym blacie.
Przejdziemy sobie teraz do dwóch najmniejszych pokoi. Tutaj wcześniej był duży salon, który podzieliliśmy na, na dwa mniejsze pokoje. W tym mieszkaniu były wymieniane okna, więc mieliśmy możliwość wstawienia słupka pomiędzy dwa skrzydła balkonowe i dzięki temu uzyskaliśmy wyjście na balkon z jednego i z drugiego pokoju, do którego za chwilę wejdziemy. I to jest ostatni pokój z wyjściem, tak jak wspominałem, na balkon. No niestety mamy plagę gołębi, także musimy balkon przed tym chronić. Jeszcze tutaj będzie zamontowana siatka.